Dzień dobry. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Państwu czterostrefowy zestaw R G B W, w skład którego wchodzi pilot i odbiornik. W pierwszej kolejności pokażę Państwu pilot czterostrefowy. Jak widzimy, od góry posiada on przyciski do włączania lub wyłączania, panel dotykowy, tak zwany ring, do zmiany kolorów oraz przyciski, dzięki któremu możemy programować nasze źródło światła, ale o nich opowiem już później. Umieszczając baterię w pilocie, oczywiście tutaj musimy zdjąć tą klapkę, musimy pamiętać, aby nie dotykać przedniego panelu. Kolejną rzeczą jest oczywiście odbiornik R G B W o mocy maksymalnej dwieście osiemdziesiąt osiem watów i napięciu dwanaście dwadzieścia cztery wolty. Wspomnę również, że taki oto odbiornik ma zasięg do trzydziestu metrów w otwartej przestrzeni i oczywiście jest to odbiornik radiowy. Dzisiaj zaprezentuję Państwu sposób podłączenia właśnie takiego odbiornika i jego działanie na przykładowym przedmiocie świecącej kostce brukowej LedBruk o mocy cztery przecinek trzy wata i napięciu dwanaście woltów. Oczywiście możemy taki odbiornik również podłączyć do innego źródła światła, na przykład paska L E D R G B W o mocy czternaście przecinek cztery wata i przy takiej mocy nasz odbiornik zadziała od pięciu centymetrów do dwudziestu metrów takiej taśmy, a w przypadku oprawy od jednej sztuki do sześćdziesięciu pięciu. Przejdźmy zatem do podłączenia odbiornika w najprostszy sposób za pomocą zasilacza wtyczkowego. Jak widzimy, tu są do tego miejsca. Nasza kostka zaświeciła się. Jak widzimy, kolory działają. Mogę kolor ściemnić, rozjaśnić. Tutaj tym przyciskiem zmieniam program, a te dwa służą do ustalenia prędkości. Cztery dolne przyciski odpowiadają danym strefom pierwszej, drugiej, trzeciej lub czwartej.
Przyciskiem górnym przy danej strefie ustalam kolor biały. W tym wypadku jest to kolor biały ciepły. Kostkę zesparowaną mam ze strefą drugą. Pokażę, jak ją rozparować i zesparować z na przykład trzecią strefą. Muszę odłączyć zasilanie, podłączyć z powrotem i przytrzymać górny przycisk przy drugiej strefie. Teraz nasze źródło światła już nie reaguje i muszę znowu odłączyć zasilanie. Podłączyć z powrotem i przytrzymać przycisk przy trzeciej strefie. I już teraz mogę korzystać ze strefy trzeciej. Wspomnę również, że takich odbiorników do danej strefy możemy przypisać nieograniczoną ilość, ale jeżeli chcemy powiększyć nasze strefy na przykład do sześciu czy ośmiu, musimy zaopatrzyć się w następny pilot. Przejdę teraz do podłączenia odbiornika za pomocą innego zasilacza. Użyję do tego zasilacza modułowego. Oczywiście tutaj oznaczenia są i musimy umieścić plus z plusem, a minus z minusem. Przy tej okazji wspomnę również, że podłączając kolory z drugiej strony należy kierować się oznaczeniami, które występują w odpowiedniej kolejności. W będzie kolorem białym, B będzie kolorem niebieskim, G będzie kolorem zielonym, R będzie kolorem czerwonym, a V plus będzie plusem. Podłączę teraz zasilacz modułowy. Jak widzimy, wszystko działa. Jest jeszcze jeden sposób podłączenia tego źródła światła.
za pomocą zasilacza hermetycznego. I odbywa się on w podobny, jak nie taki sam sposób. Oczywiście plus do plusa, a minus do minusa. Jak widzimy, podłączenie w taki sposób również zadziałało. Wspomnę również taką informację, że w przypadku czterostrefowego zestawu R G B można tak samo to podłączyć, ale i też te same ustawienie działa w zestawie R G B W jednostrefowym, jak i w zestawie R G B jednostrefowym. Dziękuję za uwagę.